Siatkarze TODO UKS MOS Czarni Ostrowite przegrali rozgrywany dziś we własnej hali mecz z UKS-em Leszno. W pierwszym secie przegrali do 17, w drugim do 10. Trzeci wygrali do 22. Na początku czwartego seta wyraźnie odskoczyli rywalom. Licznie zgromadzeni w hali kibice uwierzyli, że Czarni mogą ten mecz jeszcze wygrać. Niestety ostatecznie czwartego seta przegrali 25-21, a cały mecz 3-1.
Wrócić do pierwszych dwóch setów i powiedzieć, właściwie to nie umiem powiedzieć, co tam się wydarzyło albo co wydarzyło się w secie drugim, w trzecim, że ta gra się odmieniła, bo pierwsze dwa sety, no to o grze na pewno nie ma mowy. Trzeba sobie postawić pytanie, jak ta drużyna gra, do czego jest zdolna. Myślę, że to, co pokazali w trzecim secie i w czwartym, to jest chyba tak, no na to ich stać, natomiast pierwszy, drugi set, no wypadek przy pracy, tak to nazwę. No, w każdym bądź razie na tle silnego fizycznie Leszna, no niestety, no my pokazaliśmy się z tej gorszej strony. Leszno jest to taka drużyna no, dość silna fizycznie, nieźle wyszkolona. Mają przewagę nad nami ewidentnie i potrafili to dzisiaj udokumentować, tak samo jak potrafili to udokumentować w Lesznie.
Dzisiaj pierwszy mecz nowej rundy, rundy rewanżowej. Jaki cel pan sobie stawia na tę rundę? Czy podwojenie dorobku punktowego z pierwszej rundy będzie pana zadowalać?
Znaczy każdy wygrany mecz nas by cieszył tutaj. Troszkę kłopotów ze składem, właściwie dwóch zawodników nam odeszło, no można powiedzieć nawet z podstawowej szóstki, chociaż różnie to wyglądało, szczerze mówiąc. No, z przyczyn osobistych chłopcy podjęli pracę gdzieś tam w Polsce i no niestety no, grać nie mogą. Ławka wydaje się dość długa, ale no, dużo młodzieży też, oni jeszcze nie potrafią udźwignąć ciężaru walki. Natomiast podwojenie, no tak, no gdybyśmy, Gostyń mamy u siebie, w Gostyniu wygraliśmy, więc logika wskazywałaby na to, że tu u siebie również. No ostrożny byłbym, ponieważ Gostyń to też jeszcze ostatniego słowa nie powiedział. Mają kłopoty kadrowe, ale jak się zbiorą, to wszyscy, to naprawdę to może być groźna drużyna i z pewnością tak będzie. Chciałbym ten mecz wygrać niewątpliwie, ale jak będzie, no czas pokaże.
Chciałem zwrócić uwagę na publiczność. Kibice coraz bardziej żywiołowo reagują. Ta atmosfera jest, mam wrażenie, coraz bardziej gorąca. Zauważył pan?
Znaczy ja powiem tak, jestem wdzięczny kibicom, bo my całe życie marzyliśmy, jeżdżąc gdzieś tam po tych Słupcach, gdzieś po Giewartowach, żeby zagrać u siebie i liczyliśmy na to, że kibice będą przychodzić liczniej, a my będziemy im dawać powody do zadowolenia. No to z tym kibice przychodzą licznie, a z powodami do zadowolenia jest różnie na razie. No jest nam przykro z tego tytułu, mi szczególnie, bo chciałbym tych kibiców zadowolić.
Zawodnicy są też wdzięczni, dziękują, oni zwracają na to uwagę w rozmowach. No ale no być może taka presja jeszcze, może oni jeszcze, może ci chłopcy nie potrafią się z tą presją pogodzić, oswoić. No, to grają dopiero pierwszy sezon tak naprawdę przed własną publicznością, chociaż to są już doświadczeni, niektórzy bardzo doświadczeni zawodnicy. Kibice rzeczywiście dopisują świetnie. Oczywiście łatwiej się dopinguje, kiedy do przodu jest gra, wygrywamy i tak dalej. W momencie, kiedy drużyna zaczyna przegrywać, gubi punkty, wówczas ten doping jest taki troszkę, no wiadomo, psychicznie zablokowany człowiek jest. Ale generalnie jesteśmy zadowoleni i mamy nadzieję, że utrzymamy ten poziom frekwencji tak na trybunach, bo naprawdę wygląda to bardzo sympatycznie.